Cześć, z tej strony Jan Steczko. W tej oto lekcji nauczymy się, jak można stworzyć podstawowe makro w Accessie. Tak więc, aby stworzyć takie makro, to musimy oczywiście otworzyć Accessa. Kiedy już otworzymy nasz program, to musimy pójść do zakładki Tworzenie, a następnie musimy przejść do sekcji makra, czy też makro i w tym oto polu jest ikonka Visual Basic. Teraz musimy tutaj kliknąć. I teraz Access otworzy nam osobne okno i w tym oknie możemy tworzyć nasze makra. I kiedy tworzymy makra, to je zapisujemy w modułach. Tak więc teraz musimy wstawić nowy moduł. Tak więc klikamy na Insert i następnie wybieramy Module, czyli moduł. I teraz Access otworzył nam takie oto, oto okienko i w tym okienku możemy stworzyć nasz moduł. I teraz tak, na początku musimy stworzyć jakąś procedurę. Tak więc piszemy sub, teraz spacja i teraz musimy wymyśleć jakąś nazwę dla naszej procedury. Ja na przykład napiszę pierwsza procedura i teraz klikamy Enter. I zauważ, teraz Access za nas wstawił tutaj nawiasy oraz na samym dole napisał end sub, czyli w tym oto miejscu otwieramy naszą procedurę, a w tym oto miejscu ją zamykamy. I teraz pomiędzy sub oraz end sub musimy wpisać kod, który, i ten kod będzie naszym makro. Więc w tym oto polu na przykład możemy wpisać sobie jakąś prostą funkcję, na przykład wpiszemy message box. Teraz otwieramy nawias, otwieramy cytat i na przykład napiszemy witaj, kropka, zamykamy cytat i zamykamy nawias. I ta funkcja sprawi, że Access pokaże, na, pokaże nam okienko, a w tym okienku będzie tekst witaj. I teraz tak, aby uruchomić nasze makro, musimy kliknąć na Run. W tym oto miejscu klikamy na Run i spójrz, teraz Access nam pokazał witaj. Teraz możemy kliknąć OK i w taki to właśnie sposób stworzyliśmy bardzo proste makro. I teraz my tych procedur różnych możemy tworzyć yy, nieskończenie wiele. Czyli jeżeli teraz chcemy stworzyć jeszcze jedną procedurę, to pod end sub możemy na przykład jeszcze raz napisać sub i na przykład druga procedura. Dajemy Enter i Access za nas automatycznie wpisze end sub, czyli zakończenie naszej procedury. I teraz pomiędzy otwarciem i tym zamknięciem naszej procedury możemy wpisać jakiś kod i ten kod to będzie nasze drugie makro. I teraz na przykład sobie znowu wpiszemy message box, otwieramy yy, nawias, cytat i na przykład, i na przykład piszemy do widzenia, kropka i zamykamy cytat oraz nawias. I teraz, kiedy klikniemy w tym oto polu pomiędzy sub, druga procedura, a end sub, jeżeli pomiędzy tymi dwiema liniami gdzieś tu zaznaczymy myszką i teraz klikniemy na run, to Access uruchomi tą właśnie procedurę. Klikamy na run i pokazuje nam się do widzenia. Klikamy OK i teraz na przykład klik, klikniemy tutaj, w tym oto miejscu, czyli pomiędzy sub, pierwsza procedura, a end sub, ponieważ chcemy uruchomić tą pierwszą procedurę, to więc tutaj gdzieś klikamy i klikamy na run.
I teraz Access uruchomił tą pierwszą procedurę. Witaj. Ten w taki oto właśnie sposób można tworzyć różne procedury. E, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kiedy tworzymy nasze makra, to oczywiście one będą rosnąć i będą coraz bardziej skomplikowane, będzie w nich coraz więcej kodu. I jest taka jeszcze jedna bardzo przydatna rzecz, która Ci się później przyda, kiedy będziesz tworzył własne makra. I chodzi o to, że można tutaj wstawiać komentarze. I na przykład dzięki temu nasze makra będą bardziej czytelne, gdybyśmy na przykład w przyszłości chcieli je edytować. Tak więc powiedzmy, że chcemy sobie do tej pierwszej procedury wstawić jakiś komentarz. Tak więc, aby stworzyć taki komentarz, to musimy najpierw napisać apostrof i teraz na przykład możemy wpisać nasz komentarz. Na przykład napiszemy yy, pokazuję okno. I teraz to jest jakby, to jest jakby nasz komentarz. E, Access zignoruje tą linię i Access teraz wie, że to nie jest kod, to jest tylko nasz komentarz, tak więc go zignoruje. Po prostu Access pójdzie dalej i wykona ten oto kod w tym oto miejscu, czyli pokaże nasz message box z tekstem witaj. Tak samo w tym oto miejscu również możemy wpisać jakiś komentarz, czyli na przykład piszemy apostrof i na przykład napiszemy sobie pokazuje wiadomość. I w taki oto właśnie sposób stworzyliśmy drugi, drugi komentarz w naszej drugiej procedurze. Tak więc teraz już wiesz, w jaki sposób można tworzyć procedury, jak można uruchomić okienko message box, czyli takie okienko z wiadomością jakąś, oraz jak wstawiać komentarze w Accessie. I to by było wszystko w tej lekcji. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i do zobaczenia następnym razem.